Dzień dobry, cześć. Nazywam się Mikołaj Gospodarek i zapraszam na kolejny odcinek mojego podcastu Mam Gadane. Dzisiejszym tematem jest książka Polska Militarna. Jest to e, najnowsza moja książka, która ukazała się pod koniec listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nakładem wydawnictwa Pascal. Jest to bardzo szczególna dla mnie publikacja, dlatego że jest to trzydziesta książka w moim dorobku. Także jak dostałem ją do rąk, to był taki moment no, wzruszenia, też spojrzenia na to, co się wydarzyło do tego momentu, jak to wszystko się rozwinęło od tego końca dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy wydałem pierwszą książkę, a nagle tutaj no, mija te siedem lat i mam już ich trzydzieści. Ten stos jest duży i tu taka mała ciekawostka, bo parę osób mnie o to pytało, czy mam te wszystkie swoje <laughs> książki i ja osobiście ich nie mam, bo mnie się książki w ogóle nie trzymają i ja staram się książek swoich nie mieć, bo jak tylko jakąś mam, to zaraz je rozdaję, znajduję okazję, żeby komuś taką książkę podarować. Ale jest takie miejsce na świecie, w Polsce, w Częstochowie, u moich rodziców. <laughs> Zrobiłem takie archiwum, w którym wszystkie te moje książki są, są przechowywane przez mamę i no ja też pilnuję, żeby za każdym razem jak coś nowego się ukazuje, to żeby tam na półkę trafiło i no tych książek się nie rusza. One po prostu są w takim archiwum moim prywatnym, no i tam rzeczywiście są wszystkie, bo niektórych już no, na rynku nie ma, nie można ich kupić. I tak w zasadzie to zaczyna się historia właśnie tej książki Polski Militarnej, bo było to jakoś tak na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy zorientowałem się, że nakład książki Zamki, Dwory i Pałace, które również wydało wydawnictwo Pascal, no jest na wyczerpaniu. I powstało takie pytanie, co z tym zrobić? Czy powstanie dodruk? No czy może pokusić się, nie wiem, o jakieś kolejne wydanie, może o zebranie kolejnych jakichś obiektów, zamków. Mamy przecież pod dostatkiem w Polsce. No i tak zacząłem ten temat delikatnie drążyć. No i okazało się, że może nie w tym kierunku w tym momencie wydawnictwo chciałoby iść, ale byliby zainteresowani taką książką, w której bardziej skupiłbym się na takich obiektach obronnych, militarnych. I to pamiętam, że tak się to wszystko zaczęło, tak niepozornie <laughs> bardzo. No ja przejrzałem to, co mam, przejrzałem swoje archiwum, no i znalazłem sporo takich miejsc, które uznałem, że mogłyby być ciekawe i mogłyby trafić do tego typu publikacji, no ale później sięgnąłem sobie tak trochę do literatury, sięgnąłem trochę do map, zacząłem się w tym temacie bardziej jakoś tak rozglądać dookoła, no i Uznałem, że to nie jest dobry klucz, bazowanie tylko na tym, co mam i jakby dorabianie do tego takiej teorii, że teraz no, te obiekty posłużą jako jakiś fundament tej książki. No, trzeba było na to spojrzeć troszeczkę inaczej. No więc tu już zrodził się pierwszy taki problem, bo no, trudno zaczyna się pracę nad książką, no nie mając do niej jakiejś dużej ilości materiałów. Przynajmniej ja zazwyczaj, kiedy decyduję się na napisanie jakiegoś przewodnika, no to jestem już dosyć mocno posunięty w pracach nad zdjęciami, już coś w tym temacie wiem, bo już gdzieś byłem. No a tutaj taka trochę terra incognita, ziemia, która nie była dla mnie w żaden sposób jakoś znana, zbadana. No i cóż, zaczęło się od tego, że ja stworzyłem listę miejsc, które uznałem, że warto, żeby w tej książce były. Wysłałem to do wydawnictwa, już nie pamiętam, chyba wyszło mi coś około sześćdziesięciu tych miejsc i jakoś tak się to po prostu zebrało w taką całość, gdzie no dla mnie to było jakoś tak w tym temacie istotne i chciałem, żeby te miejsca były. I jako zwrotkę dostałem uzupełnioną przez wydawnictwo Pascal listę i no tam już tych miejsc urosło i była ich prawie setka. No i tak z moją ulubioną panią redaktor prowadzącą Eweliną ustaliliśmy, że no jak już tak blisko tej setki, no to, to może dobijemy. Zacząłem się jeszcze jakby głębiej rozglądać, jeszcze bardziej szukać. No i tu rzeczywiście co rusz wypływały jakieś nowe obiekty. No i jakby <laughs> spoiler, bo ostatecznie do książki weszły aż, weszło aż sto trzydzieści siedem obiektów, sto trzydzieści siedem miejsc odwiedziłem. No bo to też jest tak, że jak pracuje się nad ta-, tego typu książką, czy nad jakimkolwiek przewodnikiem, no i no znajdzie się coś po drodze, coś się pojawi, no ja przynajmniej jestem tak nauczony, że no nie pomijam tego, jakby staram się to dołączyć, staram się to wkomponować w to, no bo czasami to są rzeczy właśnie najfajniejsze, o których powie ktoś spotkany po drodze, czy w, ja, ja też miałem później już taką zasadę, że jak jeździłem po tych różnych obiektach, no to zderzałem moją listę z tym, co ktoś wie, co ktoś poleca i to, to też było fajne. No w pewnym momencie już <laughs> było tak, że praktycznie pokrywały się wszystkie te miejsca ze sobą, ale też kilka tych typów, które ostatecznie do książki trafiły, no pochodzą z tych spotkań. No bo jak to wyglądało w praktyce? Tak mniej więcej do końca marca ustaliliśmy ostateczny kształt tej książki, zamknęliśmy konspekt, czyli ja wiedziałem, co mnie czeka i co <laughs> muszę do końca września, jeśli chodzi o zdjęcia, dostarczyć. No i Myślę, że gdybym <laughs> z perspektywy teraz patrząc tych miesięcy wiedział, co mnie czeka, to nie wiem, czy tak chętnie i optymistycznie bym się na to porwał, bo jak sobie rozrzuciłem te miejsca w pewnym momencie po mapie Polski, no to pierwsza taka, wiecie, gula przerażenia przeszła mi przez gardło, bo zobaczyłem, że raz, że tego jest bardzo dużo, już przy tej setce, a poza tym <laughs> zobaczyłem, że te miejsca rozsiane są praktycznie no, po całej Polsce. Nauczony doświadczeniem wiedziałem, ile pracy mi będzie przy tym czekało, ale samo to jeżdżenie to jest tak naprawdę tylko jedno z tych wyzwań, no bo jak spojrzy się dzisiaj na mapę, która jest na pierwszych stronach tej książki, no to widać, że one są rozsiane od tak naprawdę Świnoujścia po Przemyśl, od jakichś okolic Suwałk, gdzieś tam po Dolny Śląsk, Wrocław, Jelenią Górę, także na przestrzał po prostu po przekątnej Polska we wszystkich kierunkach. Ale to samo jeżdżenie w sobie, no to jest część mojej pracy, ja do tego jestem przyzwyczajony i, i to nie było jakieś dla mnie y, trudne ani zatrważające. No, ale nigdy w takiej ilości nie miałem do czynienia y, z muzeami. Y, napisałem już kiedyś książkę o polskich trasach podziemnych i tam rzeczywiście w każdym z tych przypadków kontaktowałem się z zarządcą takiego obiektu, prosiłem o zgodę na zdjęcia i zazwyczaj z ogromną przychylnością i pomocą byłem do tych podziemi wpuszczany, robiłem zdjęcia i no tak powstała ta książka. No tylko tam tych tras to było chyba trzydzieści kilka, później w drugim wydaniu tej książki, bo też nakład się wyczerpał, było ich czterdzieści pięć. No, no więc to zupełnie inny kaliber, bo tu na wstępie miałem sto. I bardzo często były to muzea, najczęściej tak naprawdę były to muzea takich obiektów, które w żaden sposób no nie są zarządzane przez nikogo, gdzieś są po prostu jakimiś takimi wolnymi elektronami. No jest tutaj dosłownie w tej książce kilka, to są zazwyczaj jakieś pomniki czy, czy takie miejsca pamięci, o których pisałem, no ale jakby skupię się na tym, co było trudne, no bo do każdego z tych miejsc musiałem napisać, musiałem się z takim miejscem skontaktować i poprosić o, no najpierw o zgodę na wykonanie tych zdjęć, co jakby w świetle dzisiejszych przepisów może nie jest takie konieczne, bo tak naprawdę do celów prywatnych no nie ma takiego zakazu, można sobie w muzeach robić zdjęcia, ale problem pojawia się w momencie, kiedy z tych zdjęć chce się skorzystać nie w celach prywatnych, tylko chce się je wykorzystać no między innymi na przykład w takiej publikacji, w takiej książce.
I powiem wam tak, że gdybym wiedział, no jaka to będzie droga, <laughs> to naprawdę wydłużyłbym ten czas o kilka miesięcy, bo samo to jeżdżenie, samo to fotografowanie to było po prostu wręcz przyjemne, ale przejście przez te wszystkie formalności, no jakby dołożyło sporo pracy. Na końcu jakby ja uznaję, że to dla tej książki bardzo dobrze, bo ja prosząc o tę zgodę, no w pewien sposób się ujawniałem, dyrektor wyrażał zgodę, wiedział, że taka publikacja powstanie i tu pojawiała się taka prośba o to, że oni chcieliby rzucić okiem na ten materiał, który trafi do książki. No i dlatego uważam, że dla tej publikacji to dobrze, bo no, domyślam się, że ci, którzy zarządzają tymi obiektami, no, mają najlepszą wiedzę o nich. I zdarzało się tak, że ja nawet pisząc z materiałów, które dostałem w trakcie zwiedzania muzeum, czy sfotografowałem sobie jakąś tablicę przed wejściem, czy znalazłem jakieś informacje na stronie internetowej, czy, czy gdzieś w sieci, no oni mi to odsyłali, pisali, że to jest błąd, to się nie zgadza i tak dalej. Więc fajnie, że to zostało zweryfikowane, ale trwało to bardzo długo. Długo też trwały formalności w przypadku niektórych obiektów, bo no trzeba się w jakiś sposób przebić. I to w takiej pracy, która no często jest dynamiczna, gdzieś się wyjeżdża, jest się poza domem, a tutaj ktoś prosi, żeby wysłać to wszystko mailowo. No jest, jest, jest dla mnie trudne, szczególnie właśnie jak już byłem w szczycie wyjazdowym i próbowałem to wszystko jakoś tak poukładać i nagle wypadał mi jakiś wyjazd w jakąś część Polski i wiedziałem, że tam coś i tak mam do zrobienia przy okazji, to chciałem szybko załatwić tu, a tu się okazuje, że nawet na przykład na stronie muzeum nie ma numeru telefonu i trzeba wysłać maila i modlić się o to, żeby ktoś go odbierał regularnie, jeszcze żeby na niego odpisał, no i żeby taka zgoda została udzielona. No tutaj jakby nie miałem takich problemów i w przypadku wszystkich tych obiektów jak najbardziej ta, ta zgoda była wydana. Spotkałem się z bardzo taką dużą życzliwością, pomocą i to były też bardzo fajne spotkania w tych muzeach, w tych jakichś zamkach, twierdzach, które mogłem sobie zwiedzać z trochę takiej innej perspektywy, z perspektywy właśnie kogoś, kto robi zdjęcia, kto chce dowiedzieć się jakichś takich ciekawostek o, o tych miejscach. To, to było naprawdę fajne i tutaj wielkie podziękowania dla wszystkich, których spotkałem na, na mojej drodze w trakcie pisania tej książki.
No bo bez nich to, to byłoby na pewno dużo trudniejsze i no na pewno ta książka nie byłaby tak fajna, jak jest teraz. Już w trakcie pracy nad tą książką chciałem te treści ułożyć w taki sposób, żeby to była taka swojego rodzaju lekcja historii Polski. I no, dla mnie to było też takie fajne przeżycie, bo sięgnąłem w takie zakamarki tej historii, no, w które nie zaglądałem do tej pory i naprawdę było to super przeżycie, odwiedzenie tych różnych miejsc, poczytanie o tych różnych wydarzeniach, poznanie też jakby z drugiej strony y, takiego procesu rozwoju broni, bo, bo to też jest tak, że w tych muzeach czasami widzi się jakieś, nie wiem, no te takie pierwsze przykłady jakichś tam oszczepów czy takiej broni bardzo prostej, po czym przechodzi się do tych muzeów już takich bardziej współczesnych, gdzie jest chociażby na przykład broń pancerna, jakieś, wiecie, czołgi, działa samobieżne i, i tak dalej. I to no, już wygląda zupełnie inaczej i też jakby te, też widać w, w jakiś sposób, jak to się rozwijało i dla mnie osobiście to było to ciekawe o tyle, że miałem do czynienia i z takimi małymi przedmiotami, które służyły gdzieś tam do obrony, były wykorzystywane w czasie jakichś bitew, wojen, ale też miałem do czynienia z całymi jakby obiektami, chociażby te twierdze, o których wspomniałem, czy zamki. No one były już jakby z natury swojej stworzone do tego, do tych celów obronnych. No i to też są bardzo ciekawe rozwiązania, które można w nich zobaczyć i polecam każdemu, kto chciałby się wybrać na taką wycieczkę po tych twierdzach, które umieściłem w książce, to, to radzę skorzystać z pomocy przewodników lokalnych, którzy na pewno pomogą lepiej to zrozumieć i zobaczyć, bo czasami to są jakieś detale, niuanse takie zaklęte w tych murach, na które no jak się nie wie, gdzie patrzeć, no to nie zwróci się uwagi, że tu jest jakiś, nie wiem, fragment muru Carnota, czy tu jest jakieś takie rozwiązanie ciekawe, jedyne na przykład unikatowe, bo, bo to są naprawdę takie smaczki, o których wiedzą ci miłośnicy, a ktoś tak z zewnątrz, kto wchodzi, no to nawet może nie trafić w to dane konkretne miejsce, z którego to coś, co jest istotne, jest widoczne, bo też pamiętajcie, że te twierdze to są bardzo często rozległe obiekty, po których się spaceruje godzinę, dwie, czasem trzy. Naprawdę to są no, takie bardzo fajne przygody. Po twierdzach i zamkach przychodzi kolej na, nazwałem to z dziejów historii Polski i w tej części umieściłem takie najważniejsze wydarzenia, które myślę, że gdzieś znamy z czasów szkolnych, czy, czy tak po prostu z historii, którą gdzieś tam przyswajamy sobie podróżując na przykład po Polsce, no tu gdzieś jakieś bitwa pod Płowcami, bitwa pod Grunwaldem, ale też bitwa pod Cedynią, także tam umieściłem tego typu miejsca. Kolejny dział to okres drugiej wojny światowej i zimnej wojny, która jakby nastąpiła po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku i też myślę, że jest w ogóle Takim bardzo ciekawym tematem, który dopiero tak od niedawna jest w jakiś sposób prezentowany, odkrywany, chociażby tutaj Muzeum w Podborsku, schron w Przemyślu, czy podziemne miasto na wyspie Wolin. To są takie miejsca związane z, z tymi tematami bardzo zresztą ciekawe. I no, jedną z takich większych części tej książki stanowią muzea poświęcone militariom i wojskowości i do tego zbioru trafiły naprawdę moim zdaniem takie prawdziwe perełki, miejsca, które no mnie zachwyciły już nawet abstrahując od jakby tematu, jakim są te militaria, no to po prostu samo, same te wystawy, same te muzea, czy te eksponaty, tak po prostu same w sobie. Tutaj chyba najbardziej w pamięci zapadła mi wizyta w Muzeum Sił Powietrznych w Dęblinie, bo to było chyba moje takie pierwsze zderzenie się w ogóle z takim, takim lotnictwem wojskowym. To, to naprawdę, no powiem wam, że byłem w szoku, ile tego sprzętu jest, jak to wygląda. I później, kiedy pojechałem do Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie, no to już jakby miałem tę wiedzę, wiedziałem, czego się mogę spodziewać, ale i tak to, to, to miejsce też mnie bardzo mocno zaskoczyło i tak zachwyciło wręcz. No i tutaj w Krakowie to muszę powiedzieć, że ten sposób prezentowania tych eksponatów jest naprawdę super i no jak się tam chodzi, też nie będę spoilerował, bo nie chcę też odbierać jakiejś przyjemności odkrywania tych miejsc, ale naprawdę warto do nich zajrzeć. No nie tylko do tych, bo <laughs> oczywiście w książce jest ich tych miejsc aż sto trzydzieści siedem, więc ja wszystkie odwiedziłem, za wszystkie ręczę. Jeśli miałbym wybrać z tego wszystkiego taki mój własny, osobisty top trzy, to wydaje mi się, że na pierwszym miejscu byłoby Muzeum Zimnej Wojny w Podborsku. Drugie miejsce przypadłoby dla Muzeum Broni Pancernej w Poznaniu, a trzecie miejsce tutaj, no tak, to, to myślę, że jestem w zgodzie z samym sobą i byłoby to Muzeum Wojsk Inżynieryjnych i Chemicznych we Wrocławiu. I no właśnie to, to trzecie muzeum, o którym wspomniałem na mojej liście top trzy, no, było dla mnie ogromnym zaskoczeniem, bo samo to muzeum w sobie jest po prostu genialne. Cała ta wystawa ma taki spójny klimat i też mówi w ogóle o takim wycinku historii tych militariów, który myślę, że jest mało znany i, i, i warto odwiedzić to muzeum chociażby dlatego, żeby poznać historię tych wojsk inżynieryjnych, ich znaczenie czy, czy też wojsk chemicznych, bo ta ilość eksponatów, która tam jest zgromadzona, no jest po prostu mega i naprawdę robi to wrażenie i sama jakby formuła tego muzeum, gdzie na takich planszach, które wydaje mi się, że są ręcznie wyklejone po prostu dawno temu, no to też jest taki fajny muzealny sznyt, który ja bardzo lubię i on dzisiaj przy tych takich nowoczesnych formach przekazu, przy tych różnych multimediach, no już tak wygląda inaczej. On kontrastuje, ale akurat w tym wypadku bardzo na plus i no na mnie to, to muzeum zrobiło wrażenie, bo też widziałem ogrom pracy, którą ktoś włożył w to, żeby to wszystko zebrać, zaprezentować i też przedstawić właśnie w ten sposób w tych opisach, które tam też się znalazły. Zaskakujące miejsce na pewno. Myślę, że nawet najwięksi miłośnicy tematów militarnych, jeśli tam się wybiorą, to znajdą tam sporo takich perełek, które ich na pewno zaskoczą. Praca nad Polską militarną była dla mnie wspaniałą przygodą, naprawdę. I myślę, że na długo pozostanie w mojej pamięci. Cieszę się, że to akurat moja trzydziesta książka, bo kiedykolwiek będę sobie spoglądał na półkę i zobaczę właśnie ten tytuł, to będę pamiętał, że to był ten moment, to były te trzydzieści książek, jakieś spełnione marzenie i też wiele fajnych podróży, wiele znajomości, które zawarłem w trakcie zbierania tych materiałów. Naprawdę polecam w tej książce te miejsca, które no myślę, że warto zobaczyć, trzeba zobaczyć i jestem też przekonany przez to, że wszystkie je widziałem, że ci, którzy podążą moim śladem i będą je kolejno sobie odwiedzać, zbierać, no to też będą nimi zachwyceni, bo starałem się, żeby to naprawdę był taki creme de la creme, żeby to było to, co w tym temacie jest najważniejsze. No i jestem przekonany, że czytelnicy uznają te miejsca za godne i warte uwagi. Także zapraszam do lektury. Książka jest dostępna w księgarniach stacjonarnych, internetowych. Można ją znaleźć wpisując w wyszukiwarce Polska Militarna Gospodarek albo wchodząc na stronę wydawnictwa Pascal, też pewnie gdzieś tam się wyświetla w nowościach, albo tam można skorzystać z wyszukiwarki, właśnie wpisując Polska Militarna, też ta książka się na pewno ukaże, gdyby ktoś był zainteresowany zakupem tej książki z autografem, czyli z jakimś wpisem ode mnie, dla siebie samego, czy dla kogoś bliskiego, to książka dostępna jest na mojej stronie internetowej, także też ją tam można znaleźć. Także w tym odcinku to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę, no i do usłyszenia następnym razem. Cześć.